Oto Pan Jezus, Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza.
Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa.
Szczęść Boże.
Skąd my się znamy?
Nie wiem.
Od krzyża, proszę pani. A mi co z Mirką? Co u niej słychać? Z Mirką Zielińską.
Aha, no nie wiem, nie mam kontaktu.
Też pani zna?
Tak.
Zna pani czy nie?
Tak, tak, ale nie mam kontaktu z nią. O, cześć, powinna być. Wiecie, a mamy tutaj właśnie czekać, tu, tak.